Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, Szanowni Państwo, mówi Jan Franczak w BookTube. Historia nawrócenia Scotta Hahna na katolicyzm to jedna z bardziej fascynujących tego typu opowieści. Przypomina detektywistyczne śledztwo, a paradoks polega na tym, że znanego obecnie na całym świecie apologetę katolickiego do Kościoła rzymskiego doprowadziła w zasadzie protestancka doktryna sola scriptura, gdy zaczął drążyć sens niezrozumiałego dlań fragmentu Ewangelii. Oczywiście nie skończyło się tylko na lekturze Pisma Świętego, choćby w najlepszym z najlepszych przekładów i oryginału biblijnego tekstu, gdyż w ten sposób prawdopodobnie Scott Hahn pozostałby w punkcie wyjścia, zmagając się jako protestancki pastor przez lata z dręczącymi go pytaniami. Musiał też sięgnąć po komentarze i teksty pozwalające zrozumieć zarówno kontekst, jak i sens zagadkowego pasusu. Co ciekawe, jego badania i poszukiwania doprowadziły go do studiowania także pism ojców Kościoła, a to, jak się zdaje, był jeden z punktów krytycznych, które przesądziły o jego konwersji i odkryciu, że prawda mieszka w Rzymie. Trzeba też podziwiać jego odwagę, uczciwość intelektualną i determinację w dążeniu do prawdy, za którą podążał, choć po ludzku mogło to oznaczać totalną katastrofę, zarówno zawodową, jak i osobistą. A iluż z nas za miskę soczewicy w postaci politycznego zysku, kariery czy możliwości zarobienia więcej pieniędzy zdradza tę prawdę przez duże P, od której Piłat umywał ręce. Właśnie wówczas, gdy jego życie wydawało się układać, gdy był młodym, świeżo upieczonym ojcem, nowo ustanowionym pastorem i neofitą wśród badaczy, jak pisze, cytuję, Bóg wprowadził zamieszanie i zawieruchę, które zagroziły temu, co właśnie zaczynałem kochać. Ryzykowałem, że utracę wszystko, co dawało mi poczucie komfortu i ufności. Moja posługa pastorska, stanowisko akademickie, moje przyjaźnie, a nawet małżeństwo mogły się rozsypać. Koniec cytatu. Tę historię opisał Scott Hahn w pasjonującej książce Czwarty Kielich. Odkrywanie tajemnicy Ostatniej Wieczerzy i Krzyża, która w przekładzie Dominiki Krupińskiej ukazała się nakładem wydawnictwa Esprit w 2023 roku. Jak widać, fragment Pisma Świętego, który nie dawał mu spokoju, był związany z wymienionymi w podtytule tajemnicami. Wielu, a może zdecydowana większość katolików od urodzenia przechodzi nad tym cytatem do porządku dziennego, jeśli nie obojętnie, to uważając zapewne, że sens jest mniej lub bardziej jasny. Nie był jednak wcale taki jasny dla Scotta Hahna.
No dobrze, ale cóż to za tajemniczy cytat z Ewangelii wywołał taki ferment w głowie i w życiu autora tej publikacji? Hahn opisuje, jak pewien pastor, który był wirtuozem kaznodziejstwa, jak to określił, wygłosił w niedzielę zwaną w Kościele katolickim Palmową kazanie na temat męki pańskiej. I oto w końcu doszedł do wersetu z Ewangelii Świętego Jana, w którym Pan Jezus powiedział: dokonało się. Jak relacjonuje autor, wówczas pastor zupełnie niespodziewanie po prostu się zatrzymał. Hahn pomyślał, że to zapewne dla efektu dramatycznego. Jednak okazało się, że kaznodzieja, cytuję, zapytał nas, czy kiedykolwiek się zastanawialiśmy, jakie to Jezus miał na myśli, co się dokonało. Po czym sam przyznał, że nie ma odpowiedzi. Koniec cytatu. Wyjaśnił jeszcze jedynie, że nie chodzi o nasze odkupienie, gdyż według słów świętego Pawła, cytuję, Jezus został wskrzeszony z martwych dla naszego usprawiedliwienia, a więc dzieło dokonało się nie na Kalwarii Wielki Piątek, lecz w grobie położonym w ogrodzie w następną niedzielę. Koniec cytatu. Tutaj może jeszcze tylko dodajmy dla porządku, że w oryginale angielskim te słowa Chrystusa brzmią "it is finished", co można by też na polski przetłumaczyć jako skończyło się. Ciekawe, ilu z nas zastanawia się głębiej nad sensem tych słów. Scottowi Hahnowi jednak nie dawały one spokoju. Jego poszukiwania doprowadziły go do przekonania, że to wszystko ma związek z Paschą i że to w niej znajdzie odpowiedź. Jak sam pisze w swojej książce, cytuję, w starożytnej Passze była krew, było przymierze, był baranek Boży, było wybawienie, odkupienie, wyzwolenie, byli więźniowie wypuszczeni na wolność. Każdy szczegół oświetlał pewien aspekt męki Jezusa. Koniec cytatu. A tych szczegółów było jeszcze więcej. Detektywistyczne śledztwo Hahna wyglądało jak składanie zagadkowej łamigłówki, w której poszczególne elementy zaczynały nagle doskonale do siebie pasować, a pozorne sprzeczności między Ewangeliami synoptycznymi a Ewangelią Świętego Jana znikały, by wyjawić logiczny, spójny i misterny wzór. Czytając tę książkę, nie pierwszy raz zdumiewałem się, jak Nowy Testament wiąże się perfekcyjnie ze Starym Testamentem. To doprowadziło w końcu Hahna do rozwiązania zagadki, której elementem była również tajemnica tytułowego czwartego kielicha. Nie będę tutaj tego wyjaśniał. Mam nadzieję, że widzowie sami wyruszą w tę fascynującą przygodę i podróż ze Scottem Hahnem, a potem się zadziwią i być może, jak rekomendujący tę książkę Marcin Jakimowicz, nabiorą chęci, by jak najszybciej pójść na mszę.
Zadam tylko na koniec pytanie. Czy zastanawiali się Państwo kiedykolwiek nad tym, czy w słowach Chrystusa „Ojcze, jeśli nie chcesz, zabierz ode mnie ten kielich”, kielich ma jakiś inny niż czysto metaforyczny sens? Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku z cyklu BookTube. Z Panem Bogiem!